Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam projekty autobusów, o których świat zapomniał. W dzisiejszym zestawieniu znajdzie się wiele modeli, które zostały wykonane tylko w jednej sztuce, kilku sztukach lub ich projekt zakończył się na papierze. Mogę się założyć, że chociaż o jednym z nich nie słyszałeś. Napisz na koniec, o których z nich nigdy nie słyszałeś, bo jestem ciekaw, czy wybrałem odpowiednie rodzynki. Spora część tych projektów została porzucona z powodu tego, że się one nie sprawdzały, ale też duża część nie została zrealizowana z powodu braku środków finansowych, co boli najbardziej, ponieważ jest to element, który wyklucza realizację danego projektu lub w naszym przypadku realizację naszych marzeń lub celów. Dlatego warto jest oszczędzać na zakupach i kupować dany produkt możliwie tanio, a umożliwia nam to wtyczka alerabat. Dodanie wtyczki jest bardzo proste i wystarczą dwa kliknięcia. Jeśli zależy nam na zakupie danego produktu tak tanio, jak tylko jest to możliwe, to bardzo przydatną opcją jest monitorowanie cen produktu. Pozwala nam to zobaczyć, jak cena danego produktu zmieniała się przez ostatni czas oraz możemy ustawić, jaki rabat nas interesuje i kiedy wtyczka ma nas powiadomić o zmianie cen produktu. Myślę, że każdy z nas lubi posłuchać muzyki jadąc autobusem czy też tramwajem i się troszkę zrelaksować, dlatego pokażę Wam to na przykładzie tych słuchawek. Wiadomo, że święta to promocje, dlatego warto jest zobaczyć, czy faktycznie dany produkt jest taniej, czy sklep próbuje tą ceną manipulować. Kolejnym fajnym sposobem na oszczędzanie pieniędzy to opcja kodów rabatowych dostępnych w tej samej wtyczce. Wystarczy wybrać interesujący nas produkt, wrzucić go do koszyka i aplikacja sama nam powie, że możemy sprawdzić dostępne kody rabatowe. Następnie sama je naliczy i w ten sposób oszczędzamy kolejne spore kwoty. Sam korzystam z tej wtyczki, jeśli chcę zakupić coś droższego, żeby móc jak najwięcej zaoszczędzić i kupić jak najtaniej oraz sprawdzić, czy sklep faktycznie robi promocję, czy wcześniej sztucznie zawyżył ceny. A oprócz wtyczki na komputerze możemy pobrać aplikację na Androida i na iOS-a. Chciałbym jeszcze podziękować moim patronom i zachęcam do wsparcia kanału przez profil Patronite, link znajdziecie w opisie. Zacznijmy sobie na spokojnie od Autosana, czyli polskiego producenta autobusów, który znany jest z takich klasyków jak autosan H935 i wielu, wielu innych. Jednakże dzisiejsza nasza uwaga skupi się również na Autosanie H9, ale o oznaczeniu H9-2. Większość z Was pewnie nie słyszała o tym, że taki autobus kiedykolwiek istniał. Otóż istniał, a dokładniej istniała jedna sztuka o tablicach rejestracyjnych XKS 0451. Jaka jest historia jego powstania? Otóż inżynierowie z Sanoka doskonale wiedzieli, że autosan H9 nieuchronnie nabiera lat. Do jego budowy wykorzystano elementy jezdne ze starszej rodziny H9.
Udało się zaprojektować 10-metrowe o ciekawej jak na tamtej lata stylistyce nadwozie, a był to rok 1978. W przedniej ścianie umieszczono duże prostokątne światła pochodzące z samochodu Wartburg 353. Pewnie wielu z Was się zdziwi, czemu światła zostały wzięte od Wartburga. Otóż dlatego, że w tych czasach starano się wykorzystywać sprawdzone rozwiązania, aby sztucznie nie tworzyć kolejnych kosztów stworzenia podzespołu. Ciekawym faktem jest to, żeby ułatwić wymianę pasażerów, zastosowano niespotykany wcześniej w autobusach w Polsce układ drzwi 2, 2, 2, 2 w konstrukcji dwuskrzydłowej. Autobus ten napędzał silnik Andoria o mocy 150 koni mechanicznych i posiadał skrzynię biegów z przekładnią kątową opracowaną przez Pimot. W trakcie prób jednak okazało się, że ta przekładnia była bardzo głośna i wymagała pracy. W 1985 roku postanowiono zmodernizować ten prototyp. Nadwozie zostało wydłużone, aby umożliwić zamontowanie silnika i skrzyni biegów umieszczonych wzdłuż osi podłużnej pojazdu. Autobus z nieznanych przyczyn jednak nie wszedł do produkcji, ale posłużył jako wzorzec do budowy kolejnych prototypów bazujących na nowszej wersji autobusu międzymiastowego autosan H10, gdzie możemy zobaczyć pewne zależności. Kolejny autobus, a może i lepszym określeniem będzie półautobus, jest bzmot 601 Ganz. Jeśli by przedstawić ujęcie bez nadwozia, można by po prostu pomyśleć, że jest to zwykły ikarus, ale ciekawiej się robi, jeśli spojrzymy nieco niżej. Jest to oczywiście prototyp, który potem można było odnaleźć w innych wersjach, jednakże my skupimy się na tej wersji 601. Jest to szynobus, czyli dość rzadko spotykana konstrukcja, a wywodzi się ona z tego, że wraz z rozwojem motoryzacji poprzez zamianę kół w autobusie na kolejowe koła pozwalało to na poruszanie się danym pojazdem również po torach. Jeśli oczywiście chcecie oddzielny odcinek na temat autobusów szynowych, dajcie znać w komentarzu, a chętnie go zrealizuję, ale wracając do naszego Ikarusa na szynach. Na temat samego szynobusu wiele nie znajdziemy, ponieważ informacje, jakie krążą na temat tego konkretnego modelu, są w języku węgierskim, ale można z nich wywnioskować kilka ciekawostek. Prędkość maksymalna tej konstrukcji wynosiła podobno 100 km na godzinę. Był on testowany w roku 1985 i posiadał silnik wysokoprężny Cummins o mocy 340 koni mechanicznych. Był to silnik diesla. Wracamy sobie na polskie podwórko i opowiemy co nieco o Sanie H26, który powstał w liczbie sztuk 1. Był to średniej wielkości autobus, który bazował na modelu H25. Był krótszy o jedną sekcję okienną od modelu bazowego. Najbardziej znaczącą zmianą była zmiana konstrukcji nadwozia z samonośnej na ramową.
Do napędu tego autobusu użyto benzynowego silnika S472 z modelu H25, który dynamicznie rozpędzał lżejszy pojazd eksperymentalny. Niestety seryjnej produkcji tego modelu nigdy nie podjęto. Należy również wspomnieć o tym, iż powstał model H30, jednakże i on posiada błędy konstrukcyjne, a mianowicie rama pękała w przedniej części. Doświadczenia zebrane podczas konstrukcji tych modeli wykorzystano do projektowania innych, późniejszych modeli Autosana. Następnym bohaterem jest autobus, który ciężko rozpoznać po jego konstrukcji, jaka firma go stworzyła. Daję wam teraz 5 sekund i możecie w tym momencie napisać w komentarzu, jakiej firmy, według was oczywiście, może być to autobus. Ja osobiście bym strzelał, że jest to Jelcz lub Autosan, ale jedno jest pewne, nie jest to polski producent, a węgierski. I tutaj myślę, że każdy już wie, o jakiej firmie mówimy. Tak, mowa o Ikarusie, a jest to Ikarus 669, który powstał w roku 1973. Co do konstrukcji autobusu, to z pewnością przednia część jest mocno charakterystyczna, ponieważ widać, iż przednie drzwi są nawet ścięte, gdyż nadkole wchodzi na ich obrys. Autobus posiada dwie pary drzwi, które są bardzo wąskie i istnieją dwie teorie, gdzie miał być on sprzedawany. Pierwszą teorią jest to, że miał iść on na rynek hinduski, a drugą teorią jest to, że miał być on eksportowany do Rosji. Jednakże, jaka jest wersja stateczna, tego wam nie powiem, ale na pewno swoim malowaniem przypomina bardzo te malowania, jakie były na Jelczach pr110. Autobus ten z pewnością jest bardzo ciekawy, tak więc jeśli macie jakieś informacje na jego temat, to piszcie w komentarzach, chętnie poczytam. Kolejny autobus, jaki mam przyjemność Wam przedstawić, to jest Renault. Wydawać by się mogło, że Renault nigdy nie zasłynął z autobusów, ale zdziwicie się jeszcze bardziej, jeśli powiem, że projekt, który widzicie, powstał przy współpracy, uwaga, z Autosanem. Autobus ten nazywał się Autosan Saviem lub Saviem, przepraszam, jeśli to źle wymówiłem. Był on zbudowany dla klienta z Afryki i sam w sobie w żadnym stopniu nie przypomina autobusów Autosana. Został on zaprezentowany w roku 1979 i cechowała go prosta stylizacja. Niestety, ale przez pogarszającą się sytuację w Polsce i stan wojenny, Autosan musiał przerwać współpracę z Renault. Współpraca niestety nigdy nie została potem wznowiona. No i na koniec pozostał bardzo ciekawy rodzynek, a dokładniej Ikarus 60 przerobiony na, uwaga, odśnieżarkę. Wiele autobusów Ikarus 60 trafiało na złom, ale też wiele z nich otrzymywało drugie życie. Ten konkretny egzemplarz dostał misję odśnieżania i przez wiele osób jest porównywany do mrówkojada lub do tego odkurzacza z Teletubisiów. I powiem szczerze, że obydwa porównania są tutaj jak najbardziej trafne. A wam z czym się kojarzy ten model?
Posiadał on silnik odrzutowy. Tak, nie przesłyszeliście się, silnik odrzutowy. Silniki te można było znaleźć chociażby w samolotach MiG-15, ale nie jest to nic specjalnego, gdyż wiele innych tego typu pojazdów również posiada napędy odrzutowe. Ciężko stwierdzić, w jakim kraju ten autobus się poruszał, ale wiele osób przypuszcza, że mogą być to Węgry, z uwagi na to, iż podstawą do budowy tego pojazdu był węgierski ikarus. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Zostawcie subskrypcję, aby dołączyć do naszej rodziny i zapraszam na pozostałe filmy na kanale. Cześć!